Witam serdecznie w trzydziestym pierwszym dniu marca. Czytamy Strumienie na pustyni. Wiatr bowiem był przeciwny. Czytamy w Ewangelii według świętego Mateusza, czternasty rozdział, dwudziesty czwarty wiersz. Surowe i burzliwe bywają marcowe zamiecie. One przypominają moje burze życiowe. Cieszę się, że mogłem poznać tę porę roku. Ulewy i burzliwe potoki mają większą wartość niż stałe przebywanie w krainie lotosu lub w głębokiej dolinie nienaruszonej ciszy, gdzie nie słychać odgłosu wyjącego wiatru. Huragany doświadczeń wydają się nam okrutne, lecz to one właśnie pobudzają mnie, abym uchwycił się mocniej obietnic Bożych. Czy ucisk nie pobudził mnie do większej czujności i nie pogłębił mojego charakteru? Straszne bywają burze, spowodowane śmiercią najbliższych, są jednym ze środków stosowanych przez Boga dla przybliżenia mnie ku Niemu, abym skrył się w Nim, gdzie moje serce mogłoby słyszeć Jego cichy, delikatny głos napomnień i strofowania. Jest chwała Pańska, którą można oglądać tylko przy przeciwnym wichrze, kiedy rozszalałe fale miotają łodzią. Chrystus nie zabezpiecza od burzy, lecz zachowuje od niebezpieczeństw w czasie jej trwania. On nigdy nie obiecał drogi wolnej od burz, lecz szczęśliwe dopłynięcie do brzegu. Wiatr bowiem był przeciwny. Niech nas Bóg błogosławi w Panu Jezusie Chrystusie we wszystkich burzach i różnych okolicznościach, abyśmy wyszli jako zwycięzcy. Z Bogiem. Pozdrawiam.